Hej, z tej strony Janusz Style. Dzisiaj nie nagrywamy ze Stumble Guys, tylko z, nie wiem, rozwalanie pokoików można wpisać. Będzie się miało tą grę. I no. Najpierw zobaczymy jedno, bo ktoś tak zrobił, że w to, tu czymś się zrobi, no będzie coś wypadnie. Coś jakby nie wypadnie, tylko nie wiem, jak to zrobić. No, snajperka jest za mocna, nie wiadomo jak. Dobra, pistolecik. Od nowa. Pistolecik, tak. Robimy. Tak. Tu. Nie. No nie działa to. W te guziki, no nie, no dobra. To nie działa. Więc zostawcie łapkę w górę. I subskrypcję. Nie będzie teraz reklam, bo zrobiłem tak. I dzisiaj sobie poniszczymy. Zobaczmy, czy nowego. Dron jest nowy na pewno. Na pewno. Dron nowy. Jest dron już? Halo? Nie wiem, jak się używa drona. A tu jest dron. Dobra, ja go nie zauważyłem. No właśnie. Z tym. O. Ale? O. Ej! O! Co? Beka z tym. Ej, do góry. Do góry. Do góry. A! Wybuchło. No, nic się nie da na to poradzić. Granaty porzucamy im. Wow! Może z dźwiękiem. O! Może z takim dźwiękiem. Chyba dobrze. To, tu porzucamy te szyby.
O, bardzo fajnie.
Rozwaliliśmy już wszystko. Tu u góry też można.
No, to fajne jest. Na pewno. W ogóle, co to jest takiego? Dobra. I no bo przechodzimy do innej rzeczy. To jest to, ale to nie jest tak nowe, ale mi się podoba. Shotguna. Widzicie? Ja dawno w to nie grałem. Ale... O! No widzicie? Ej. Nie ma dźwięku już. I nie ma. Dobra, już jest. Da się tą kulę rozwalić? Laser? Nie da się? Nie da się, to jest niewidzialne. Cegłą? A to jest niewidzialne, no. Co to? O. No to jest fajne też. Wolę chyba tak mieć. Bo mogę trochę się do tyłu. No. Robi wrażenie. A tam mogę puścić? Co? Rzucam na planetę? Okej. To jest też fajne. To wszystko. I będzie odcinków z tego i będzie ze Stumble Guys też. Będą komentarze włączone. Jak coś nie będzie się wam podobało, to piszcie. Bo w ogóle z czego chcecie, żebym nagrał. Dobra, widzimy się w kolejnym pokoiku. To chyba oprócz dwóch tych, to chyba to jest moje topaka. Bo tu... O, trochę za głośno. No bo tu jest szyba taka fajna. I to można... No, fajne jest. Granko. Dy, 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 dy. Oj, oni. Dobra.
Uuu. Oj. O. Dobra. Git jest. Może taki... I co? Jakiś numer jest podany. Ciekawe, czy to prawdziwy. Numer. Zobaczcie tu. A. Dobra. Co można tu porobić? Ale dronem? Zobaczymy. Jak to jest. Dron mi nie za bardzo wychodzi. Tu. I ciągnę. Do góry! O ja. Dobra, może tornado. Subskrypcja obok mojego awatara. Dobra. Sikiery. Sikiery w ogóle się przebijają? Nie wiadomo. Chyba nie. Dobra, widzimy się w kolejnym pokoiku. I to jest ten pokoik. Tu chyba z tego nawet nagrywałem. O, włączyłem to. O, jo. Laserek dobrze robi. No nie. Naprawdę? Potem będzie fajna bardzo też. A w ogóle ile jest do góry? Aha. Spowolnione tempo jest. O! Widzimy. Nie, jeszcze nie. Jeszcze muszę bomby użyć. Tych jeszcze nie użyliśmy. O! Bo tu, tam. Coś trzeba zburzyć. Dalej to się trzyma. Już nie. Dobra. Dobra. Uuu.
O! I opadanie? To jest też fajne. Tu muszę wszystko sprawdzić. Roślinność, trzęsienie ziemi? Tak. Trzęsienie ziemi. I spowolnione tempo. Ej. Spowolnione tempo. No, fajne. Dobra, wyłączymy to? Wszystko? Chyba widzimy się w kolejnym pokoiku. O to mi chodziło. Teraz możemy to i to. Jeszcze muszę wybrać i snajperka. No. I to jest super. Zobaczmy. No. Wow. Możemy trochę podgłośnić? Bo... O nie. No i to jest super. Tu. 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 On się na mnie patrzy. Tu. Dobra. Super jest. Tyk, pyk. No, strzelaj. Dobra, teraz bez. Zwolnione tam tempo i zobaczcie, jak to działa. No. Dobra. Od nowa. Do góry. Okej. Teraz może pójdziemy na to. Dobra. No. I wszyscy są. I teraz tu. Teraz powinien chociaż jedna osoba wstać. Ej, co?
Wszyscy. Nie może tak być. Może trochę ściszę? Dobra. Co się tak patrzycie? Jo. Może do góry? O, to jest fajne. Tu można to rozwalić? Tu? Tam? Co? Co? No nie no. To jest dziwne. Dobra, widzimy się w kolejnym pokoiku. I to jest to. Tu pistolet. Jest zawsze to tak. Ty. No. Pyk. Pyk. Zobaczymy, czy tam te przejście jest. Kolejne drzwi, ale to były, ale tych drzwi się nie da rozwalić. Szkoda, że nie można, że to taka sama mapa, ale można przejść do innego tego wagonu. No to by było super. Nigdy nie wiedziałem w pociągu czego. Tornada. Kilka można? Tu dużo tornad. Ej, ale to ładne jest. Co to jest? Zobaczymy, ile tego będzie. Ej, nie no. Wiecie, co ja zrobiłem? Niechcący kliknąłem tego, ale zobaczcie, jak to wygląda. Tyle tornad. Dobra, klikam i już. Przestaje. Czy się skończy? A, tyle tornad. By więcej się stało w realu, ale... No, to nie jest real. Czyli muszę tu tą nagrywajkę, żeby... Dobra.
I mu... Dobra. Widzimy się w kolejnym pokoiku. To było fajne. Najpierw to zawsze się rozwalało. 4, 5, 6, 6. Po 6 to ten typ? Jak on tyle wytrzymał? Shotgun? Tu rura musi być. Znaczy portal. Ale to naprawdę wciągało? Wow. Musimy to do góry wszystko. Ale to wciąga nawet. Dobra. Fajne jest. Od? O? <laughs> To jest fajne. Dobra, no. Kiedy to się rozwali? Cegły? O! A to co to są kamienie? No tak. Ej, a on dalej stoi, o. Typie. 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 Dobra. No, aha! To jest kozackie. Co jest? Przypnij. Oje! Puść! Ach! Puść! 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 Do... Ej, muszę chyba tego ludka. Ja nie umiem na niego nacelować. Ej, mam! Mam! Widzicie? Tu dla was. Proszę. Jego klata. Macie. Nie, dobra. O, padanko. Ich tam padanie. I co? Dobra, robimy tu bomby. Bomby. Tu. Walimy w to.
Może to? Co to jest? To są te. Dobra. Lituwa. Bo granaty. Granaty są mocne. Rzucanko. Dawać, dawać. Buź, buź, buź. Dobra. Bomby. Bomby. Trzęsienie ziemi. Tu. Dobra, widzimy się w kolejnym. To jest ostatni pokoik, więc zobaczymy. Będzie kolejny odcinek na jedną łapkę. Dobra, to jest tu. Chyba że chcecie z ząbka. Komentarze będą włączone, więc możecie napisać. Ale od nowa niestety. Wiecie dlaczego? Bo mi się coś tam zepsuło i mam od nowa. Ale ja nie mam jeszcze ząbka zainstalowane. Ale będę miał, jak będziecie chcieli z ząbka. Dobra. Rozwalamy. Ja myślałem, że to... Nie. Ja nie chcę do innego przyjść. Co jest? Przyciąganie? Nie. To może wszystko rozwalimy tymi. No. Ten czas zluczam. Jak będzie 50 subskrypcji, to robię... Nawet kiedy spadnie trochę od 50, to robię 50-minutowy film. I będzie tam z 2-3 gry, więc no, warto obejrzeć. No, więc chyba nie da się wszystko rozbroić kamieniami. Na przykład tych lamp. Lampy się da. No. Tak. Tu.
Dobrze. No nie, no nie da się. Może cegłami. O, cegły robię robotę. To do góry. To będzie taki długi film. Taki 20 ileś minutowy. No bo już jest 20, 21 i 50. Dobra. Nie. Cegły? Żeby... Dobra. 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 Teraz od nowa. Tylko może jakieś bomby? Bombę? Tom. Bombę Tom. Oj! Głowa odpadła komuś. Od nowa. Zobaczcie to w spowolnionym tempie. O! No, i tak było. Dobra, tego tam granat, ale go nie rozwali, nie? Nie? A ten typ? Rzuciłem ci granata. Wow! Super. 25 minut będzie ten film trwał. Jeszcze 2 minuty i koniec. Dobra, widzimy się w kolejnym pokoiku, ale tym samym. W tym byliśmy, ale muszę na koniec te 2 minuty wykorzystać na oczywiście spróbowanie zagrać w to. Dobra, chyba już nie, to nie zadziała. Okej. Jeszcze jedna minuta odcinka. Strzelać? A może w to? Okej. Dobra. Uuu.
Dobra, nie da się. Dobra, już pożegnanko. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję obok mojego awatara A i Andrzej L myślnika. No i będzie git. No, więcej odcinków będzie z tej gry, będzie ze Stumble Guys. Więc no, odcinki będą się pojawiały, więc nara!